Cześć, witajcie. Cześć Bartek.
Cześć Wam, cześć Marcin.
Rolno-sadownicze Gospodarstwo Doświadczalne Przybroda. Spotykamy się dzisiaj z Bartkiem, żeby porozmawiać o tym sezonie, który jest szybki, który zaskakuje. Bartek, inny sezon niż zawsze, nie?
No, wydaje mi się, że zdecydowanie. Nie wiem kto, ale zabrali nam jakieś 3 tygodnie <laughs> wegetacji.
Dokładnie. I teraz każdy z Was pewno od kilku dni się zastanawia, jak chronić, czym chronić, co z czym łączyć. Pamiętajcie, nie będzie uniwersalnych metod. Bardzo ciężko chyba w tym roku być doradcą, bardzo ciężko, pomimo że mamy wiedzę, co dobierać, czym pryskać, jak pryskać, mamy paletę środków, no to wegetacja tak szybko postępuje, że mamy dzisiaj 3 kwietnia.
Dokładnie tak.
3 kwietnia jesteśmy w kwaterze tutaj w Przybrodzie Szampiona, jest różowy pąk, także jak chronić? Dzisiaj Wam powiemy trochę o technologii. Pewno wszystkim nie damy gotowego rozwiązania, nie ma w tym sezonie gotowego rozwiązania, takiego, wiecie, uniwersalnego dla wszystkich, ale Wam powiemy, co my tutaj robimy wspólnie z Bartkiem, w czym Bartek mi tutaj pomaga i jak sobie radzimy w aktualnym sezonie. Tak, Bartek, 3 kwietnia, różowy pąk, szampion. Dwie infekcje były takie, co stacje meteo, co pokazywały, to też sobie dzisiaj analizowaliśmy wykresy z modeli chorobowych. Zapobiegawczo ditianon, a do przerwania infekcji,
Polisiarczek wapnia, sulfisad.
czyli dokładnie. Dlaczego ten sulfisad?
Wiesz co, to bardzo mądrą i potrzebną rzecz powiedziałeś na początku, ponieważ po pierwsze sezon leci bardzo szybko. Mamy czym wykonywać opryski, mamy wiedzę, mamy doświadczenie, ale nie mamy czasu. Tak? I trzeba się dostosować. To jest właściwie jedyne, co możemy zrobić. I ty już jeden zabieg sulfisadem, polisiarczkiem wykonałeś właśnie po tej pierwszej infekcji. I takie podejście uważam za bardzo słuszne, czyli robimy ochronę ditianonem. Tutaj mamy do tych 20 mm opadu, załóżmy, zabezpieczone tkanki, a po infekcji polisiarczek wapnia, sulfisad, żeby przerwać infekcję, wysuszyć, a jednocześnie polisiarczek po oprysku zostawia warstwę siarki na powierzchni, więc on też dodatkowo jeszcze zabezpieczy. Tutaj zmywalność jest do tych 15 mm, Natomiast nie dość, że to działanie interwencyjne, to też warstwa siarki nam ochroni.
Co więcej, nie mam odporności.
To jest bardzo ważne, tak.
Tak. Ale też chyba taką wadą, co nie... Trudna jest mieszalność, znaczy nie mieszamy. O, nie trudna, nie mieszamy.
Tak, zabieg solo, zabieg solo.
Zabieg solo. Sulfisad generalnie to powiedziałeś o jego składzie. Poza generalnie interwencją w przypadku parcha jabłoni, co jeszcze?
To jest substancja, właściwie najstarsza substancja znana na świecie, jeśli chodzi o takie działanie fungistatyczne czy bakteriostatyczne, zaraz o tym więcej.
Mhm.
Ponad 200 lat temu opisana. I powiedziałeś, nie ma odporności.
Tak.
Więc działanie powierzchniowe, kontaktowe, takie niespecyficzne, które warto wdrożyć do swojej technologii ochrony, żeby właśnie ustrzec się przed ewentualnymi odpornościami.
No. Okej.
Ale pytanie, co więcej. Tak, tutaj też jest działanie ograniczające na mączniaka, i też pokusiłbym się o stwierdzenie, że ograniczamy populację roztoczy, na przykład przędziorków, przez to działanie właśnie wysuszające, wypalające.
Mhm. Mhm. Bartek, to teraz tak, wiesz co, z zaleceniami dla sadowników. Dawka?
Dawka do 10 litrów na hektar, to oczywiście też zależy od tego, ile cieczy wypryskujemy, jakim sprzętem.
Mhm.
Liczy się dobre pokrycie drzew cieczą roboczą. Do 10 litrów, stężenie 1-1,5%, ale przede wszystkim dobre pokrycie cieczą roboczą.
Okej.
To jest działanie powierzchniowe, kontaktowe.
Działanie fungistatyczne do tych 10 litrów będzie.
Tak, tak.
Okej. Ile razy w sezonie?
Tu spokojnie można kilka razy stosować. Ważna informacja, sulfisad ma rejestrację nawozową.
Mhm.
Jest to nawóz o działaniu fungistatycznym, bakteriostatycznym. Więc możemy stosować spokojnie kilka razy w sezonie i nie ma odporności. O tym już rozmawialiśmy.
Dobra. Bartek, bo ty mi sulfisadu nie sprzedasz.
Tak, ja Ci sulfisadu nie sprzedam, ale to dlatego, że Andermatt jest producentem. W Polsce współpracujemy z dystrybutorami. Sulfisad można kupić w Prokamie, ale też jest druga marka, Sulfical, dostępny w Biokoncie.
Okej. Okej, czyli tam generalnie jak macie pytania o ceny, bo to też chcę odczarować, tak, żeby nie było, że mówimy o jakimś produkcie, gdzie to kupić. Bartek tego nie sprzedaje. Dwóch dystrybutorów.
Tak, zgadza się.
Dwóch dystrybutorów i wtedy sobie tam pytajcie, jest dostępne.
Jest dostępny, jak najbardziej.
W tym szybkim sezonie chyba ile, z 2-3 zabiegi jesteśmy w stanie nim wykonać. Pewno szybciej nie, no bo za chwilę będzie kwitnienie. Po kwitnieniu też?
Można, tak, ale jakby od początku pytanie, rzeczywiście jest tak szybki sezon, te 3 tygodnie gdzieś nam uciekły. 2-3 zabiegi realnie jesteśmy w stanie wykonać, uzasadnione zabiegi, wkomponować w technologię ochrony. Jakby to był normalny sezon, to spokojnie myślę, że 4 byłyby uzasadnione. Tak, oczywiście też zależy od przebiegu pogody, ale no w tym sezonie 2-3 zabiegi jesteśmy w stanie zrobić uzasadnione w tym okresie do kwitnienia. Pozycjonowanie polisiarczku wapnia po kwitnieniu też jest uzasadnione, szczególnie przy bardzo silnej presji wtórniaka. Natomiast no, jest też druga substancja, o której pewnie w drugiej części sezonu będziemy rozmawiać, wodorowęglan potasu i on też jest jak najbardziej wtedy pozycjonowany, ale polisiarczek też można stosować po kwitnieniu.
Okej. Dzięki, Bartek.
Dzięki, Marcin.